Taki pani szkoda, że aż się w głowie nie mieści. Co ten sędzia zrobił? Już to by się to spodziewał po nim. No on kiedyś to brał te dopalacze, brali to, nie powiem, bo brali to.
To ona to wyszła za granicę, zarobiała, bo sobie kupiła na 18 samochód.
To on, ona nie. Ona bardzo broniła, tak, ona broniła. No.
Teraz miał 20 lat, tak i odpłacił. Nigdzie nie robił, trzeba jeszcze na nich było.
A w jakim momencie pani to się stało, albo co to my nie wiedzieli?
No.
Tutaj mieszkała z tym synem i mąż tam gdzieś pracował na delegacji, a ona z tym synem. No i tutaj te bracia też przyjeżdżali do tego, tu do mamy, odwiedzali. Nic nie było, nie wskazywało, to był dom spokojny, nic nie wskazywało, że tam takie coś się może wydarzyć.
Poszukiwaliśmy czarnego Golfa o określonych numerach rejestracyjnych. Poszukiwania były naprawdę szeroko zakrojone, ponieważ wziął w nich nawet udział policyjny śmigłowiec. Do pościgu dołączyły kolejne dwa radiowozy. Jeden z nich policjanci postawili w poprzek drogi, tak żeby uniemożliwić przejazd uciekającemu mężczyźnie. Ten jednak próbował ominąć radiowóz, wpadł jednak w poślizg, wjechał do przydrożnego rowu i uderzył w drzewo. Nie przeszkodziło mu to jednak w dalszej ucieczce. Wysiadł z samochodu i zaczął uciekać pieszo. Po kilkudziesięciu metrach policjanci go zatrzymali, obezwładnili, doprowadzili tutaj do aresztu policyjnego w naszej komendzie. Wiemy, że w momencie zatrzymania był trzeźwy. Natomiast została pobrana krew do badań. Za kilka dni dowiemy się, czy był pod działaniem jakichkolwiek środków odurzających, czy też nie.
Był bardzo spokojne dziecko. Do 18 lat to on był tak dobrym dzieckiem, że tutaj nie było takiego dziecka. Mądrego, zrównoważony, szlachetny chłopak. To niech mi pani to wierzy, bo bliziutko tutaj, dzień dobry sąsiadka, jeszcze jak poszłam teraz, co poszłam w niedzielę. Dzień dobry, mój jest mama, jest, proszę. Nic nie wskazywało, że tutaj taka tragedia, bo nie wiem. Nie umiem tego sobie nawet wyobrazić pani.
Do tej pory raz jego postać przewijała się w materiałach policyjnych. To było niespełna rok temu, właściwie pod koniec zeszłego roku, kiedy toczyło się przeciwko niemu postępowanie za naruszenie nietykalności cielesnej funkcjonariusza.
Coś okropnego pani przeżyłem tu wczoraj.
Czyli to szok dla was wszystkich, że...
O Jezu, no taka blisko sąsiadka, młoda kobieta.
To była spokojna nasza wieś. Z czystości, z ludzi serdecznych, tu ta wieś słynie. A tu taka tragedia. No nie wiem. Nie wyobrażam sobie. Wie pani co, że dopóki nie zobaczę tej osoby, jak pójdę na pogrzeb, to dopiero uwierzę, bo nie dociera to w tej chwili do mnie. Naprawdę.